Cześć traderzy, witam Was Shark ponownie na swoim kanale. Posłuchajcie, na początek zła wiadomość. Nie jest to analiza USD PLN, tylko GBPAUD. A wiem, że wszyscy wyczekujecie USD PLN, tak więc musicie się jeszcze chwilkę uzbroić w cierpliwość, ponieważ zrobię analizę USD PLN, obserwuję go, natomiast zrobienie nowej analizy ma sens wtedy, kiedy coś nowego się pojawia, a na razie w trakcie jest poprzednia analiza, więc no nie byłoby nic nowego do pokazania. Natomiast wracając do GBPAUD, chciałbym przede wszystkim rozliczyć się z jednej z najstarszych analiz na swoim kanale. Miała ona miejsce 30 listopada 2021 roku, aż 5 miesięcy temu. I zobaczcie, tutaj wyliczyłem 5 fal, po których miała nastąpić korekta tych 5 fal. Niestety troszeczkę ta piąta fala się nam rozjechała, troszkę źle to wyszło, ale nie ma się co tym przejmować, bo zobaczcie, w momencie kiedy tutaj dostalibyśmy stop lossa, to można było wejść już drugi raz zobaczcie, w tym miejscu już było wiadomo, że piąta fala jest rozszerzona i spokojnie na szczycie rozszerzonej piątki można było wejść i złapać całą tą korektę, która miała łącznie 530 pipsów. No, całego ruchu jest bardzo ciężko złapać, więc niech to by było nawet 50% tego ruchu. To i tak z nawiązką pokryłoby nam tą stratę i dało zarobić. Skoro rozliczam się ze starej analizy, to zapewne mam coś nowego Wam do pokazania. Tak, zgadza się. Znowu jest ciekawy, fajny układ i dlatego chciałem Wam go pokazać. Zobaczcie. Na interwale D1 mamy formację Sharka. Formację Sharka, której ramię CD składa się już z 5 fal w tej chwili. I te 5 fal bardzo fajnie z jedną rzeczą się koresponduje. Zobaczcie. Tutaj mamy 113%, czyli punkt D tego Sharka. Teraz chcę dla Was policzyć, jak wyglądają fale w tym miejscu. Zobaczcie, fala 3 jest bardzo silnie rozszerzona. Doszła aż do 300%. Tak więc jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że fala numer 5 rozszerzona nie będzie. Sprawdzamy, dokąd zatem może pofrunąć nam fala numer 5. 38% już dawno przekroczyliśmy. W tym wypadku warto byłoby dodać 50%.
50% sprawdzimy. Ok, też już jest przekroczone. Tak więc interesuje nas 61%, czyli dokładnie w tym miejscu. Zobaczcie, jak to ładnie koresponduje z punktem D tego Sharka. Ile my tutaj mamy? 100 pipsów. Ok, niby bardzo dużo. Natomiast zobaczcie, jaki ruch mamy do złapania. Mamy do złapania potencjalnie 1000 pipsów na interwale D1, czyli raptem 10% wynosi ta nasza strefa. Teraz należy dokładnie policzyć ilość fal w fali piątej i dzięki temu będziemy mogli z dużą dokładnością i precyzyjnością wyliczyć, gdzie powinna się zakończyć fala piąta. Co więcej, co Wam chciałem pokazać, co może być dodatkowym wskaźnikiem i wskazówką dla nas, gdzie należy szukać końca piątej fali, jest ten dołek. Dołek sprzed 4 lat. Dziwne? No nie dziwne. Dołki sprzed 4 lat również mają znaczenie. Zobaczcie, ten dołek przez 4 lata nie został w ogóle ruszony. I dziwnym zbiegiem okoliczności zbiega nam się, spójrzcie, niemalże idealnie z poziomem 113% tego Sharka. Tak więc w tym miejscu tu byłbym bardzo chętny, ja osobiście, szukać zagrania w dół. Nawet bardziej w tym miejscu tutaj, aniżeli tu. Wprawdzie tą strefę zrobiłem taką szeroką celowo, ponieważ tutaj mamy zasięg fali numer 5, która powinna się skończyć, ale Forex to nie apteka i nauka ścisła. Tak więc lekkie tak zwane przewalenie poziomu jest dopuszczalne. Przy lekkie to jest 10%, a widzicie, jak duże mamy tutaj ramię, to jest CD, to jest 2000 punktów. Sama piątka będzie miała tutaj 1000 pipsów, więc 10% to naprawdę jest, ja bym powiedział, to są już drobne w tym momencie. Jeszcze i w tym miejscu szukałbym formacji odwrócenia trendu. Uważam, że jeszcze zasługuje na uwagę motyl, który tutaj się rysuje. Spójrzmy, czy on coś sensownego pokazuje. Tak, pokazuje. Koreluje się ten punkt D tego motyla dokładnie z 61,8 tej piątki rozszerzonej. O, tego właśnie. Ja zmienię, wiecie co? Zmienię kolor, żeby to nam się odróżniało. Na przykład na różowy zmienię. Ok.
I teraz zejdźmy tam głębiej na niższe poziomy. No i zobaczcie, i tak naprawdę albo ten poziom, albo ten poziom. Przy czym ja osobiście celowałbym w ten. Czemu? No bo jeżeli ten nie trafi, to mamy 100 pipsów dalej. No można zagrać w ten sposób ewentualnie, że jeżeli tutaj, no właśnie, bo to jest jeszcze bardzo ważna sprawa. Ja to zresztą powtarzam na wszystkich filmach, ale powtórzę jeszcze na tym też. W takim miejscu nie stawiamy zlecenia oczekującego, a nuż nam złapie. Czekamy na formację odwrócenia trendu. Jeżeli znajdziemy, to możemy tradować ewentualnie ze stop lossem. Jeśli nas wyrzuci, mamy drugi potencjalny target, gdzie możemy wchodzić tutaj. I zobaczcie, dokąd mogłoby to dojść. No, standardowo punkt B. Punkt B to jest nasza latarnia morska, dokąd będzie zmierzała nasza pozycja. Ile moglibyśmy tutaj mieć? Gdybyśmy weszli na drugim poziomie 50 pipsów, tutaj mamy 1000 pipsów, no powiedzmy 900. 900 to mamy 18R. Oczywiście umówmy się, to będzie trwało trochę. To nie będzie trwało kilka dni, pewnie trochę dłużej. Natomiast 18R naprawdę bardzo fajny układ i dobra koincydencja zgrania wielu poziomów Fibonacciego. I to tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o GBPAUD. Myślę, że Wam się przyda ta analiza, mam taką nadzieję. Jeśli Wam się podoba, proszę o łapki w górę i jakieś pozytywne komentarze. No i cóż, do usłyszenia na kolejnym filmie. Shark Trader.